Siema moi drodzy, ja jestem Crazy Famol i tak się składa, moi drodzy, że kiedyś był taki zestaw z LEGO Star Wars z serii Icon, który kosztował 3000 zł katalogowo i można było tam zdobyć figurkę Kapitana Rexa. Oczywiście Kapitan Rex to jest najbardziej rozpoznawany klon w całym uniwersum, no LEGO Star Wars, nie? Ale dzisiaj pokażę Wam niewielki zestaw, w którym będziecie mogli zdobyć jego samą minifigurkę, więc przed Wami, moi drodzy, Kapitan Rex i mikromyśliwiec Y-Wing. 99 elementów za 55 zł katalogowo, no ale to można kupić go za 59 zł, tylko że on kosztuje 4 zł więcej, więc według mnie to jest słabe. Ale no dobra, jeśli chodzi o taki zestaw, to mamy właśnie Kapitana Rexa, który siedzi za sterami właśnie miniaturowego statka Y-Winga, czyli tego mikromyśliwca. No jak widać, mamy właśnie gwarantowaną jego miniaturkę z jego kominiarką tutaj, z kołnierzem, czy co to jest. Co prawda nie znam się za wojskowych części ubrań, ale no wiedzę z Star Warsów już posiadam. Więc dobra, przejdźmy może na stół, otwórzmy to pudełko, gdyż większość z Was już głosowało na moim ankiecie na społeczności, na moim kanale YouTube, że bardzo chcielibyście tego Kapitana Rexa, więc bez długiego przedłużania zróbmy to, moi drodzy. Myślę, że warto było kupić ten zestaw, gdyż lubię naprawdę Star Warsy, choć co prawda jakoś dużo tych zestawów nie kupuję, ale ten Kapitan Rex do mnie przemówi. No zobaczcie, mamy z tyłu właśnie pudełka właśnie takie funkcje bawialne, że możemy strzelać właśnie z tego, z Y-Winga. O właśnie, teraz mi się przypomniało. I mamy kapitana Rexa, który sobie tam chodzi. No to co, moi drodzy, otwórzmy to pudełko. Oj, czekajcie. Czekajcie. Czekajcie, zrobię cięcie, zaraz wracam. Dobra, moi drodzy, już udało mi się otworzyć pudełko, więc odpakujmy zawartość. Dobra, mamy drugi worek. Pierwszy. Mamy tutaj jeszcze takie gadżety dla kapitana Rexa. I co najlepsze jest to, że mamy zabezpieczoną jego właśnie kominiarkę tutaj w pudełeczku. A instrukcja, no, wygląda przyzwoicie. Zobaczmy sobie ją. O, tu są właśnie te zestawy najnowsze, które tutaj są. Tu mamy liczbę elementów. Dobra, moi drodzy, ja będę się brał za budowanie tego, ale z racji tego, że to jest niewielki zestaw, to pozwolę Wam w przyspieszonym tempie zobaczyć, jak taki zestaw sobie buduję. Więc bez przedłużania zacznę się za budowanie.
No i już jesteśmy, moi drodzy, po składaniu. Tak się prezentuje zestaw po złożeniu. No, ten zestaw składałem z 8 minut, ale uważają to bardzo krótko. No to, moi drodzy, przejdźmy może do tego zestawu. Na początku warto byłoby omówić właśnie Winga. Oczywiście jeszcze muszę Was ostrzec, moi drodzy, że ten film będzie krótki, dlatego że to jest niewielki zestaw, nie? Dobra, więc tak, bez przedłużania. Mamy taki fajny statek, mamy miejsce tutaj dla minifigurki, dla pilota. Możemy tutaj postrzelać sobie i chociaż to daje nam właśnie funkcje bawialne. I to jest Microfighter, moi drodzy. Bo jak to powiedzieć, Microfighter to są właśnie takie pojazdy z serii LEGO Star Wars, czyli takie miniaturowe statki, tak jak mamy miniaturowego X-Winga, mikromyśliwca TIE i inne takie właśnie pojazdy. No według mnie fajny, lubię takie miniaturowe trochę pojazdy z Star Warsów, zwłaszcza że chciałem kiedyś takie mieć. A teraz przejdźmy do czegoś, co byście chcieli zobaczyć najbardziej, czyli Kapitana Rexa. W tym zestawie znajdziemy fajną minifigurkę, czyli nie kto innego jak Kapitana Rexa, więc zacznijmy od niego. No, figurka naprawdę wygląda naprawdę fajnie. Fajne ma nadruki na nóżkach, na korpusie. Oczywiście z tyłu, na ramiennikach ma nadruki tutaj z tej. No oczywiście ma też tutaj ten kołnierzyk tutaj, co oznacza, że on rzeczywiście jest kapitanem. Dobra, a oczywiście możemy mu też zdjąć hełm. Tak wygląda właśnie Kapitan Rex bez hełmu. Oczywiście, jak wiemy, każdy klon jest łysy, bo oni są zrodzeni właśnie z DNA właśnie Jango Fetta, czyli łowcy nagród. Ten, kto oglądał pierwszy epizod właśnie Gwiezdnych Wojen, to ten wie. No, hełm tak się prezentuje, moi drodzy, wygląda naprawdę fajnie. Oczywiście mam Kapitana Rexa, tylko takiego starego, więc pozwólcie, że wam go przyniosę i widzimy się zaraz.
No i tutaj teraz po lewej macie mojego pierwszego Kapitana Rexa i wam go pokażę, bo to jest mój pierwszy Kapitan Rex, tak też wygląda. I mój Kapitan Rex kosztuje aktualnie na rynku 500 zł, jeśli on jest używany, a nieużywany kosztuje 700 zł, z czego co mi Stalin powiedział. Oczywiście Stalina też pozdrawiam. No według mnie Kapitan Rex bardzo fajny, zwłaszcza że on może zyskać na wartości z latami, tak jak ten Kapitan Rex, moi drodzy, więc warto to wziąć pod uwagę. Teraz, moi drodzy, jaka będzie ocena? No moja ocena to będzie 7 na 10 i tak temu zestawowi niewiele brakuje właśnie, żeby był fajny. Znaczy, troszeczkę mu brakuje, no. Bez przesady oczywiście, no. Jak wiemy, to się naprawdę fajnie prezentuje ten Y-Wing, ale mimo to według mnie uważam, że warto kupić ten zestaw dla minifigurki, nie? Bo jeśli chcecie właśnie w przyszłości sprzedać tą minifigurkę, to uwierzcie mi, że po czasie, po latach, z okazji rocznicy klonów Star Wars, to uwierzcie, że będzie warto ją sprzedać w dalekiej przyszłości, bo figurki z Star Warsów na licencji drożeją z latami, więc warto brać ze mnie przykład właśnie, że takie rzeczy wam mówię właśnie, moi drodzy, że się dzielę taką wiedzą na temat zestawów, bo zestawy na licencji naprawdę drożeją, na przykład tak jak zestawy z Overwatch, które kiedyś były w 2019 roku, Piraci z Karaibów i inne właśnie zestawy właśnie na licencji. Na razie to było na tyle, moi drodzy. Jeśli filmik wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę. O, czekajcie. O, łapkę w górę, suba na moim kanale, jeśli nie chcecie przegapić moich filmów. No na razie na tyle. Pamiętajcie, że jeśli chcecie kupić Kapitana Rexa, to uwierzcie, że naprawdę warto. Na razie to tyle. Trzymajcie się i cześć. Yo.